Witam was, ekipa moja kochana. Chciałbym tylko ogłosić, że Galaktyka Smaku w końcu otworzyła swój pierwszy oficjalny sklep internetowy Snack Shop. Linki poszczególne macie w opisie. Zapraszam. Po prostu zapraszam. No i oczywiście piętnaście procent na pierwsze zamówienie, jak tylko dokonacie rejestracji. Ja jeszcze walczę o własny kod promocyjny. To by było na tyle. Zapraszam do odcinka. Moi drodzy, ja się czuję aż zanadto obdarowany. Ja pierdzielę, co ten bambus, kurde. Ja rozumiem, że ja jestem małym youtuberem testującym różnego rodzaju napoje. Ja wiem, że niektóre osoby mogą mi powysyłać z góry. Dziękuję wszystkim, którzy mi wysłali różnego rodzaju paki z napojami, za te wszystkie paki z napojami. Świetnie to brzmi, ale naprawdę dziękuję. Ale Bambo normalnie rozpierdziela temat. Ja pierdzielę, ile tutaj tego jest. O kurde. Ja zdążyłem oczywiście już wcześniej otworzyć, żeby nie mieć już takiego zbędnego montażu, po prostu mieć trochę minut z głowy. Zacznijmy może najpierw od tego, że się przywitamy, co nie? Siemano ekipa, witam was serdecznie. Prime pomarańczowy już jest tam na półce, na Prime'ach, na tych wszystkich wodach witaminowych znanych marek. Nie ma, że co. Drugie, co mi się bardzo podoba, to jest o, coś takiego. I, i, ja nie wiem, czy to jest ostrzejsze od Buldaka, czy po prostu Bambo mi wysłał, bo dlaczego by nie. Ale to jest chyba taki Buldak dwa zero, trzy zero, bo jest jeszcze Bulldog, bo mamy tu Bull Ramen. Nie wiem skąd to, nie wiem jak to, ale fajnie. Dobra, czego by tu zacząć? Tu mam takie dwa odznaczające się, między innymi zielone. Skończyły mu się siaty z Biedry. Chciałem powiedzieć, że zapakował to w worek od śmieci szklanych, ale... O kurde, dobra. Chyba nie muszę już nawet tego zamawiać od Galaktyki Smaku. Aluminiowej butelce Monster Energy klasycznym. Piliśmy ostatnio wersję yy, Pipeline Punch. Bardzo fajnie, bardzo dobra wersja swoją drogą. I teraz co? Może najpierw chodźmy w tym czymś. Czemu on mi wpakował w papier po kebabie, kurde, jakąś puszkę? No dobra, to na pewno wypie... Nie! Ja już widzę, co to jest, co to jest, kurde, ja pierdzielę, nie mówcie, że to jest kolejna boba. Do tego jeszcze...
Do tego jeszcze taka? Kokosowa? Co to jest, woda kokosowa czy... Kurde, dziwne. To... Ej, na pięćdziesiąt łapek w górę pod którymkolwiek filmikiem e, nowo wstawionym, ja to oczywiście testuję. Takie dziwności to tylko wtedy. Ale na razie mam jeden priorytet, w sensie priorytet. Jeszcze mam jeden, yy, jeden napój o właśnie podobnym profilu smakowym, podobnym yy, rodzaju napoju yy, do przetestowania, więc wiecie. Gdziekolwiek nie wbijecie pięćdziesiąt łapek w górę, ja testuję najpierw tamto, a potem to. Lecimy dalej, co my tu mamy? Dobra, nie, to najpierw się odznacza, więc od tego zacznijmy. Nie! Ja już mam tego cały karton! Nie! Nie zgadzam się! No ja pierdzielę, znowu! Ty, ale jako zarąbisto tu jest! To jest w ogóle co? Nie, no dobrze. Arizona, Brooklyn Original, Cherry Juice, a, Cherry Lime, debilu. Cherry Lime Raki, Sparkling Cherry Lime. Czemu Arizony? Kurde, ja jeszcze tego mam od chuj. Nie przeklinamy, kurde, tutaj, ale... Jeżeli to jest znowu paka pełna Arizona, jedyne co jest tutaj to Monster Energy, to się pogniewamy. W sensie kontentu będzie dużo, ale ja pierdzielę, to jednak będą Arizony, tak? Co? Arizona Green Tea o smaku ogórkowo-cytrusowym. To chyba zostawię na pięćdziesiąt łapek w górę. <laughs> Ale żal tego rozpieprzać, bo to takie fajne puszki, kurde, może jednak nie ten, ale to ja bym musiał sobie znowu kupić lemonadę i oranżeradę. Dlatego, że tamte puszki zgniotłem, no co ja mogę powiedzieć, ja pierdzielę. Co to jest? Dietetyczna Arizona? Diet Iced Tea with Peach Flavor. To chyba sobie zostawię po prostu do picia, bo nie ma sensu, kurde, testować tych klasycznych smaków Arizon. W sensie, wiecie, ja chcę testować te jak najbardziej dziwne smaki. Nie ma, że nie. Co my tu mamy dalej? Arizona! Bo jak żeby nie... A, to jest half-half? Tak. Half-half Iced Tea Lemonade. Dobrze, o smaku truskawkowym. Kto to jest? O kurde. Nie wiem.
No dobra, no tu jest autograf i tak dalej. Jak pewnie będę to testował, to dowiem się wszystkiego. Nie będę się domyślał. Nie będę się domyślał. Dobra, co my tu ma? To nie Arizona! <laughs> Ja pierdzielę, dobra. Czyli to nie będą chyba tylko Arizony, czyli mamy Hell Black Cherry. Ostatnio testowałem w małej puszce. Nie no, mam, bo nie, nie wydziwię, kurde. No troszeczkę się pogniotło, poobijało, ale nie jest tak źle. Dobrze, Hell Energy. To stawimy przy Arizonach, bardzo ładnie. I co? To jest też takie wielkie, to może być Arizona. No i jest Arizona. Kolejne half-half. Kolejne od tego chłopa, tym razem light. Half iced tea, half lemonade. To jest w ogóle jako rozpierdzielona, kurde, coś ty mi wysłał. W ogóle jak można w siatce z Biedronki. Babcia będzie, kurde, mnie yy, wodą święconą wypieprzać, że mi tyle, kurde, siatek znowu dał. I bardzo dobrze. A, Arnold Palmer. Dobrze. Będziemy wiedzieli. To obok ciebie w sumie nie. To weźmiemy trochę z przodu. Dobrze, czy będzie jeszcze Arizona? Na pewno będzie więcej Arizon. O, proszę bardzo. To, to w ogóle jakaś japońska Arizona. Co to mamy? Diet Green Tea z imbirem. O, podoba mi się to. <laughs> O kurde, ciepanie. To jest w ogóle puszka chyba naprawdę japońska, aż y, bije od niej japońskością. Za jednego kurde dolara, co tam? O, piękne puszki, nie ma co. No na ludzie to robię, no o kurde, czekać, tu jest jeszcze coś, zielona, celofanowa. A co my tu mamy? Monsterek czy co? O, Tigerko, Tiger Speed, o kurde. Ja go chyba tylko raz widziałem u Distreama na tych, na tym wielkim niby teście wszystkich rodzajów napoi energetycznych. Tiger Speed. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale ja nie, ja nie wnikam. Dobrze, że to jest coś innego aniżeli Arizony. Dobrze, co my mamy dalej? To jest też takie masywne. Będzie Arizona? Będzie. Co to jest? Arizona Black and White Iced Tea with ginseng and honey. O ja pierdykam. To jest w ogóle jeszcze na inny rynek. To jest chyba na czeski rynek. Nie wiem, dobrze, ale mamy do dyspozycji takie coś. Ja wiem, że powinienem pokazywać i dopiero potem mówić nazwę i tak dalej, ale ja najpierw chcę to dla siebie przeczytać i tak dalej. Yy, czy nie ma tutaj jeszcze czegoś tak? Nie, nie ma. Żeńszeń wszystko jest. Jak trzeba, dobrze. Siata won.
Co to jest znowu, kurde? Za małe coś. Co to jest? O matko kochana! Red Bull! Tajlandzki Red Bull o smaku tym, o kurde, wina musującego z winogrodem, czyli po prostu no wino musujące. To jest w ogóle mała puszka, ja ogólnie miałem te trzysta trzydzieści, to ja chyba jeszcze jako taki fan Red Bulla to kupię te trzysta trzydzieści, ale mamy jeszcze coś takiego. Yy, czy to jest kurde wersja która? Bo nie wydaje mi się, żeby to była niemiecka. Holenderska! Dobra, czyli mamy holenderskiego Spring Edition. O, teściki będą na kanale, nie ma co. Dobrze. Te cienkie to akurat się babci nie przydadzą. Prędzej by mnie wyniosło. O, to jest chyba najnowsza Arizona, z tego co widzę, czy coś wysłał? Ja pierdzielę, jakby jeszcze stówę dorzucił, kurde. Grape Raid. E, widziałem ostatnio na tych wszystkich stronach importowych, że Arizona Grape Raid jest po prostu najnowszą Arizoną. I to jest w sumie dopełnienie całej tej serii Orange Raid, Lemonade. Bardzo ładnie. To jest coś małego. Co to jest? O matko kochana, jak ja z tego wyrosłem! Patrzcie, jakie piękne, <laughs> kurde. Jak ja z tego wyrosłem! Ale no co, mamy betoniarę, mamy te. No, zapakowane, ładne, co ja mam, kurde? Przyjmę z chęcią. Moje dzieciaki będą wiedziały, kurde, co ich ojciec y, robił, jak kurde ten prowadził kanał na YouTubie. Dobrze, mamy Hell Energy Apple. Ja myślałem, że to jest klasyczny, ale to jest jabłkowy. Dobra, ty, naprawdę rozpieprzyli jemu nieźle te puszki. I ja mówiłem bambusowi, nie patrz na nic, wysyłaj mi jakiekolwiek tam były, nie patrz na nic. No i wysłał. Co dalej mamy? A to tutaj się oznacza, to jest chyba kolejny Hell. Czy może nie? Poczekajcie, tak, to jest Hell, ale to jest ten chyba najbardziej przeze mnie wyczekiwany. Peach Lemon, brzoskwiniowa lemoniada. Yy, ogólnie ja wiem, z którego sklepu on brał, jakbyście chcieli, yy, czy to ogólnie ludzie na premierze, czy ogólnie ludzie chcieliby po prostu zobaczyć, z czego można Hele yy, dostać, spróbować, yy, sprowadzić sobie, to oczywiście mogę dać poszczególne linki. Niestety to nie jest Galaktyka Smaku. Nadal to są chłopaki naprawdę z potężnym interesem, po prostu yy, od nich na przykład możecie kupić takiego monstera. Kto ma inny, kurde, takiego monstera? O!
To jest chyba powtóreczka, chociaż w sumie poczekajcie, ja bym chciał zobaczyć, bo mamy Tigera Raspberry. A jak to jest z tym Tigerem Raspberry, co mi J B J wysłał? O! Raspberry Mania, czyli tutaj mamy do dyspozycji Riskin, czy nową puszkę, jak to mam rozumieć, pojęcie? Chyba nowa puszka. Wszystko jest to samo, sobie w sumie porównamy, ale mamy pierwszą taką poważniejszą powtórkę i nowszą. Dobra. E, dobrze, to już won. To może tutaj będzie drugi. E, nie. Widzu nie może widzieć, co może dostać. A ja nie jestem chłopem, który umie blurować, więc dlatego, kurde, i tak pewnie zobaczycie. E, coś tam się porobi. Ach, jeszcze się po... Jeszcze się taśmę, kurde, tutaj powklejało. Green Apple Hell. Mieliśmy Hell Apple, ale to jest chyba z tej serii, gdzie wiecie, mamy do dyspozycji Helle klasyczne z jakąkolwiek tam domieszką smakową, więc dlatego Tiger poleci do przodu. A to tutaj ustawimy. Centralnie ubaw będziecie mieli, co my tu mamy. O, to jest chyba najciekawszy z tej strony. Z całej strony, gdzie Babbo sprowadzał, czy nawet możecie kupić stamtąd te, czy to hele, no głównie hele, ale możecie również tego... To się wypika. Nie będę dawał spoilerów, kurde. A mianowicie Hell Strawberry Banana. Ktoś tu poszedł definitywnie w Prima. No i ostatni item, jaki mamy, widzę, że to Hell. A który to Hell właśnie? To jest Goji. Goji. Jak to się w sobie wymawia? Hell Goji Berry. Dobra, to trzeba jeszcze jakieś małe roszady zrobić. O, zróbmy to tak. Finalny efekt taki. Dzięki wielkie Babbo, jakbyście chcieli niektóre z tych napojów energetycznych zakupić na własną odpowiedzialność, to oczywiście zapraszam na y, tamten sklep. Linki wszelkie dostaniecie w opisie. Czemu mi wysłał kultowe auta P R L-u? Kultowe ciężarówki P R L-u. Kurde, dobra, bo to jest ogólnie z tym. Dobra, ja już nie mogę, kurde, po prostu dzięki wielkie Babbo. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się coś yy, wstawić. Yy, jakiś inny opening. Jeżeli nie, no to będziemy mieli taki, nie chcę powiedzieć, że skromny, bo to do skromności nie należy. Nie no, to kurde, jak trzynastolatek normalnie, kurde, się czuję. Dostałem dwie ciężarówki z P R L-u, kurde. Jedną y, łotewską, jedną betoniarę, kurde, z czego? Nie wiadomo. No cóż. To siedem dych kosztowało? Ja pierdzielę.
Dobra, wiecie co? To jest dziwne. D P D podjechało mi pod chałupę, powiedziało mi, że stary, mamy dla ciebie paczkę, nie pytaj o nic. Ja myślę sobie, no dobra, no jest paczka, fajnie, no kurde, ale o co chodzi? <laughs> No, nie powiem, w paru konkursach brało się udział, ale nigdy nie myślałem, że coś wygram. To jest to, co ja pierdykam, to jest naprawdę to, co ja myślę. Ech. Dobra, zaraz się do tego weźmiemy. Słuchajcie, moi drodzy, pamiętacie może Tiger Mystery Flavor Edition dwa? Można było tam wygrać takie naprawdę nieziemskie nagrody. W sensie paczki z ubraniami. <laughs> Zgadnijcie, kurde, kto wygrał, moi drodzy. Zgadnijcie, kto wygrał. Ja pierdykam. Ja wam opowiem to w szczegółach. Moi drodzy, ja tak, wiecie, no... To były już dwa tygodnie po tym yy, konkursie. Ja wchodzę sobie oczywiście na pocztę, sprawdzam nowinki i tak dalej, patrzę, konkurs. Ja sobie myślę, no dobra, no jakieś typy mnie na konkurs zapraszają, czy coś takiego. Weź udział, wygraj wycieczkę w Bahamach, chociaż ostatnio Dubaj jest hot opcją. Ale no widzę, no stary, wygrałeś, wytypowałeś dobrze, w sensie... No, wątpię, żebym ja to wytypował dobrze, ale wygrałeś, stary! Kurde, ja takie co? Nie, niemożliwe! No i ja myślałem na początku, że to są jaja. Ale potem widzę, że to jednak nie są. No i co było do wygrania w tym konkursie? Kurde, czapka z wentylkiem i to jakim wentylkiem? Ty! Ale to jest szerokie w ciul! Dziobak pierniczony. Dobra, w sumie poczekajcie, ja zaraz to kurde rozpakuję i w całym tym outficie będę kurde... No zobaczę, o co w tym chodzi. Ty no, powiem wam, moi drodzy, patrzcie na to. Leży jak ulał. Patrzcie, jakiego Tigera mam z tyłu, kurde. Ej, zarąbiste to jest, nie wiem jak wy. Ale do pełni szczęścia trzeba tylko jednego jeszcze. Ach, kurde, w ogóle pa, pa jak leży, panowie. I dobra, e, mamy jeszcze do dyspozycji pierścień, ale co do niego to ja jeszcze... Nie wiem w sumie, może sobie przypiąć do tego? To kurde, ja znajdę dla tego zastosowanie, nie wiem jak wy, ale ja w końcu mogę wziąć najlepszy napój na świecie, otworzyć go i w końcu, ja nie wiem kurde co to był za smak, mówią wszyscy, że Mirabelka, ale powiem wam tak.
Enjoy the tiger, my friends. Power is back. Nie no, zarąbiście to wygląda. Więc, moi drodzy, wy już wiecie, co tak naprawdę mogliście wygrać w konkursie od Tigera. Taki zarąbisty... Nie no, ta czapka jest odlotowa, no sorry chłopacy, ale to jest coś zarąbistego. No i wiecie co? Ja w tym na pewno będę sporo czasu chodził. Między innymi przy wszystkich Tigerowych recenzjach. Dobra, lecę się pokazać rodzince i widzimy się następnym razem. Może jeszcze coś tam zamówię, żeby nie było, żeby nie był krótki opening. Nie wiem jak wy, moi drodzy. Nie no, te okulary są po prostu nie z tego świata. Jeszcze mogę nosić własne, a jednocześnie mieć je na sobie. To jest w ogóle coś pięknego. No zobaczcie, mam okulary, mam drugie i kto powie, że ja mam na sobie jeszcze okulary klasyczne? No nie ma takich szans. Ale słuchajcie, mamy tutaj do dyspozycji lekko niebezpieczną sprawę, bo przyszła mi paczka, ale od takiego pewnego jednego sas widza, który... Ja nie chcę mówić, co on tam, kurde, wypisywał na Discordzie na pewne tematy, ale kurde, jeżeli on mi wysyła paczkę, a my pisaliśmy o odmiennych stosunkach, to wiecie, to, to tu może być wszystko. Dobra. Odpakujmy to początkowo i zaraz wracam. Ogólnie to tak to wygląda. Dzięki, ziomale. Jeżeli przez ciebie całą to, cały ten pokój ogarnie anarchia, to nie ręczę za siebie. Nie no, ogólnie szanuję moją mordę kochaną ziomalską. Do roboty! Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Eee! Kurde! Dobra, nic się nie stało, ale tu jest jeszcze coś! Dobra, na razie wszystko gra. Są tu papiery. Bardzo dużo papierów. No dobra, no nic nie będę mówił, ale no trzeba trochę... Jeszcze zeszyt do polskiego porwał. Kurde, jaki, jaki to jest degenerat jeden. Jak ja kocham tego chłopa, no ja wam mówię. Dobrze, teraz jeszcze po... O, czekać, jest list, tak? Najprawdopodobniej. Ogólnie jeszcze podobno dołożyła się do tego Sylwia, czyli ja nie chcę mówić, kto to jest dla ziomale, bo ja sam nie jestem pewien, ale dzięki chłopaku, dziewczynom, po prostu dzięki chłopacy za to. Ja wiem, że na wszystkich mówię chłopacy, ale to już mi weszło w nawyk.
Ziomale i Sylwia pozdrawiają, bo nie pozdrawiam, pozdrawiają i nie mogą się doczekać recenzji tychże napojów. I mamy tutaj wszystko. Mam nadzieję, że wszystko wezmę tak jak tutaj ziomale i Sylwia napisali. Dobra, najpierw zacznijmy od tego. Nie ma bomby, co już jest chyba, że na spodzie. Nie, nie ma nic na spodzie, jest dobrze, moi drodzy. Co my tu mamy? Eee, co, może zdejmę lepiej te okulary. Nie, jak już wziąłeś to kurde od początku, to od początku do końca. Dobra, czyli co my tu mamy? Wziąłem napój czwarty. Opisany czwarty, czyli Squirta. Dobra. Squirt Thirst Quencher Ruby Red, czyli tutaj mamy, a dobra, Citrus Berry Soda. Eee, jak to mamy? Liga napojów, której bazą jest smak grejpfrutowy. Jak ja cię kurde normalnie. On wie, że ja nienawidzę napojów grejpfrutowych, kurde. Wysłał mi napój, gdzie bazą jest y, napój grejpfrutowy. Dobra, smak grejpfrutowy, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. Oryginał smakuje jak gazowany sok grejpfrutowy, bo to wariant Ruby Red. Mam nadzieję, że nie będzie tak bardzo grejpfrutowy, jak potrafią być niektóre. Na... Dajmy na to Semtex. Miejmy taką nadzieję. Dobra. Number one z głowy. Co my mamy dalej? Chodźmy tutaj. Może to będzie numer trzy. Dobra, widzę tutaj Sundrop. Wylosowałem dwójkę. Dobrze. Sundrop Citrus Soda. Citrus Soda Natural Flavored with other natural flavors. Dobrze. Co my tutaj mamy? Analog Mountain Dew. Będziemy kurde porównywać, nie ma że co. Od doktora Peppera z U S A. Według mnie smakuje jak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, a nie, nie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. pięćdziesiąt procent Sprite'a, dwadzieścia procent Mountain Dew i trzydzieści procent czegoś unikalnego. Dobrze. I tak będziemy to porównywać do Mountain Dew, więc wiecie, będzie dobrze. Czyli możliwe, że tu będziemy mieli coś takiego jak Baja Blast. Zobaczymy. Nie wiem jak wy. Na razie nic nie pierdyknęło, więc kurde, już jesteśmy w domu. Mniej więcej. Dalej, co my tu mamy? Tu jest A and W, tak. Z tego co widzę, jest to piwo korzenne, root beer. Chociaż czy to jest tak naprawdę? Tak, korzenne piwo. E, miałem ostatnio fantę o tym smaku, nie powiem, specyficzny to jest smak, ale można się do niego przyzwyczaić, jeżeli ten smak po prostu nie jest tak bardzo przytłaczający, o! Więc co? A and W Root Beer, popularny w Ameryce południ-, północnej, południowej to, to, to północnej, napój o smaku piwa korzennego, kurde. Root beer to wszyscy wiedzą. Sassafras. No tak. Wszystko, wszystko jasne. Czyli został nam, kurde bele, Tanian West. Nie, Tahitian Threat. Dobra. O smaku Fruit Punch, co mi się już naprawdę bardzo podoba. Oczywiście jest U S A. E, smakuje mi jak białe landryny. Trochę, ale nawet dobry. Będziemy się tym sugerować, nie ma, że nie. W stu mililitrach dwanaście i cztery dziesiąte grama cukru? Coś ty mi wysłał. To to w ogóle jak to jest? E, tutaj nie schodzą, kurde, w-, poniżej dwunastu gram. Dobra, a tutaj mamy dwanaście. Dobra, nie będę narzekał, ale proszę bardzo. Jest Tahitian Threat również o smaku owocowego ponczu, jak żeby nie inaczej. Yy, zobaczymy. Zobaczymy, jak to bywa z tymi napojami. Powiem tak. Obiecałem ziomale i przy okazji Sylwii, że któryś z tych napojów przetestuję i myślę, że najbliższy odcinek po tym, y, openingu tych wszystkich paczek, bo na razie kurde niech te trzy paczki wystarczą, będzie odcinkiem, no właściwie to nie wiem z czego, w sumie poczekajcie, co on dał jako pierwsze. A and W Root Beer, no to już wiemy, czym będziemy kurde się y, raczyć. Dobra. Więc co? Dzięki ziomale, dzięki Sylwia za takie piękne napoje, po prostu, na przykład no mnie najbardziej interesuje ten o smaku cytrusowym, ten o smaku Mountain Dew. Ja chcę kurde wiedzieć, co jest tutaj takiego, no wiecie, blisko Mountain Dew, co nie? Więc co? Widzimy się następnym razem przy okazji. Tu już wiem, według, tu już wiem czego, dlatego że no mnie też interesuje ten korzenno-piwny napój. No i co? Dzięki jeszcze raz wszyscy. Jeżeli chcielibyście mi coś wysłać, droga wolna. Tylko ja, kurde, jestem dziadem, który się w ogóle nie odwdzięczy. Mm, co tu zrobić? Taki jest sytarowy, kurde... No, takim jest sytar hamidłem po prostu.